Blind Ranking ról Arkadiusza Jakubika. Ksiądz Andrzej Kukuła z Kleru.
To będzie dobre.
Bazylku. Ksiądz które miejsce? Drugie? Czwarte. Cztery razy było. Czwarte miejsce.
Marcin Kania z Informacji Zwrotnej.
Bazylku. Marcin Kania. Drugie. Dwa razy naprawdę. Słuchaj, ty oglądałeś to wszystko?
Sam mi to puszczasz.
Maciej Skiba z Wołynia.
Piąty.
Notariusz Jan Janocha z Wesela.
Drugi będzie. Sorry, Bazylku, nie zapytałem cię o zdanie. Chociaż nie, drugi był Marcin Kania.
Trzeba było spytać.
Czyli wychodzi na to, że notariusz Janocha zajmuje miejsce trzecie.
Edward z filmu Dom zły.
Bazylku?
Teraz to Bazylek się myje.
Bazylku? No nie, ja wiem, ja już nie będę pytał o podpowiedź Bazylka. Numer 1, najważniejsza rola. Edward Środoń. Dom zły! Wow! The winner is...
No i zwariował.
Bazylku. <laughs> Zwariowałem.